Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z FC 25. W dzisiejszym odcinku odbieramy końcowe nagrody za sezon drugi w FC. Swoją drogą nie pamiętam, kiedy ostatnio udało mi się ukończyć cały, także bardzo fajnie. Mamy tutaj jakąś ewolucję, za chwilę sobie ją obczajemy, ale oczywiście na początku otworzymy sobie paczuszki. Ale zanim do tego przejdziemy, to szybkie słowo od partnera tego kanału. Jeżeli chcesz kupić tanio i bezpiecznie coinsy do FC 25, to strona U7BUY to najlepsze miejsce w internecie. Monety uzyskasz już w godzinę od złożenia zamówienia. Pamiętaj o kodzie rabatowym DAW, który daje 6% zniżki. Link w opisie. Teraz na stronie U7BUY trwa promocja, której jeżeli kupicie coinsy, możecie zgarnąć nawet do 4 milionów coinsów za darmo. Oczywiście tutaj ten wybór jest mega prosty, potwierdzam Malena, przyda mi się mega zamiast tej pani Diani. W sumie ten Malen to był taki mój cel, tak w sumie. Te paczki jakoś bardzo mnie nie interesują, bo i tak z nich nic nie trafię. To jest jakaś ewolucja kosmetyczna, no zobaczymy, co to będzie. Dobra, jeszcze się... Oczywiście mam też jeszcze mnóstwo innych paczek, ale tym was nie będę zanudzał, po prostu jak coś fajnego poleci, to wam to pokażę, a te najlepsze paczki otworzymy sobie wspólnie. No jak na razie najlepszą kartą z tych wszystkich paczek była karta 85, ale teraz leci mega paczka bez karty specjalnej, również bez walkoutu, cienko, ale przynajmniej inform w środku. Teraz rzadka mega paczka, no to jest chyba paczka za 50 albo 55 tysięcy, także tutaj musi być walkout, to będzie środkowy obrońca. Saliba? Naprawdę? Okej, dobra. Bardzo dobry traf, swoją drogą do pierwszego składu, no Saliba nie może grzać ławy. 3 razy 83, mamy kartę specjalną, zobaczmy, kto tym razem. Prawy obrońca z Brazylii. Co to jest za liga? Nie wiem, co to jest, ale nie podobają mi się te animacje tych kart. No fajnie, że te karty lecą, ale czemu ta animacja jest taka brzydka, no? Jeszcze Rafinha w środku. Dobra, także teraz przed nami paczka z gwarantowanymi kartami 87 plus, a i nie ma tutaj niebieskiego. Ale oczywiście musi być tutaj walkout. Oby to był Alisson. Myślę, że Alisson mógłby mi się całkiem przydać. To jest Alisson i Lewandowski. <laughs> Siema, Robert. Jak na razie bardzo solidnie leci. Dobra, tak teraz przed nami paczka 100 piłkarzy o cenie 75+. Tutaj musi polecieć jakaś karta specjalna, także zobaczmy. Oczywiście <laughs> mamy kartę specjalną, ale zobaczmy, kto to będzie. Lewy pomocnik. Ej, dobra, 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 on kosztuje 300 tysięcy, bardzo dobry traf. Jak nie więcej, jeszcze Lavel na podwójnym walkoucie, ale ten Bione Gittes, czy jakkolwiek się wymawia jego nazwisko, kosztuje 350 tysięcy, jest idealną kartą pod Malena, którą przed chwilą odblokowałem. Ale dobra, dobra, zobaczmy, co jeszcze w środku, bo to nie musi być jedyna specjalna karta, która się tutaj kryje. Zobaczmy! Jeszcze są dwa informy. Jest Walker, lecimy dalej. Jest naprawdę dużo duplikatów i boję się, że już nie ma miejsca w magazynie duplikatów. Jeszcze kolejny inform, kolejny walkout. Wow, naprawdę opłacało się dobić Ten level. Ma 4 na 4. No wytestujemy sobie go dzisiaj oczywiście. Dobra, także tak na razie z tych wszystkich kart, które mówiłem, że trafią do pierwszego składu, jak na razie wchodzi Malen tylko, bo no ten gościu po prostu nie może grać za Riberiego. Oczywiście będzie mega super zmiennikiem, który pomoże pod... I też z ważniejszych informacji ukończyłem ewolucję Marcusa Rashforda, już wygląda cudownie, po prostu zagrajmy spotkanie, bo mega się w ogóle jaram. Trafiłem takie dobre karty, że to hit. Dobra, także tak prezentuje się ekipa pierwszego rywala, <laughs> jest naprawdę solid, jest tam z Van Dijkiem, Matuidi, z Roberto, mocna ekipa. Ale za ten stadion, człowieku, dostaniesz takie lanie. Frank, super podanie do Rashforda. Ale dobre to było, Alisson. Ale Abili wjechała, piękne wykończenie, brawo. Nie, no nie, słupek. O. Brawo, Frank Ribery. Oj, to będzie spotkanie tego Francuza, już to czuję. Oj, <laughs> kolejny słupek, no aż mi się go trochę szkoda zrobiło. Oj, Van Dijk, to będzie bramka. No nie dało się. Dobra, tak szczerze, to musi się skończyć bramką. Jak to nie będzie bramka, to ja nie wiem, no nie mam pojęcia. Dobra, dawaj Malen, bramka w debiucie, ale wykończenie solidne. Oj, Frank Ribery, aj. No mogłem to lepiej rozegrać. Pięknie Abili, pięknie też Malen. Ja naprawdę potrzebowałem tej karty, odkąd zagrałem jego wypożyczoną wersją. Ja wiedziałem, że to będzie idealny zawodnik dla mnie. Muszę też swoją drogą podobijać te zwycięstwa, mam bardzo mało punktów, także dzisiaj po prostu lecimy, lecimy teraz do odciny z tymi spotkaniami. Howard na bramce, Thuram z Ake, spoko ekipa. Bardzo dziwne to jest, bo w ostatnim spotkaniu strzeliłem 4 bramki i z żadnej bramki nie strzelił mój napastnik Rashford, tylko skrzydłowi. Dobra, może tym razem? <laughs> O, Howard to broni. Co się z nim stało ostatnio? Nie, no bez takich, błagam cię. Oj, brawo, bramkarz. No nie, nie, no Thuram, Thuram, po co ja cię mam, Thuram, jak ty nie odbierasz piłki? Takiej łatwej. Marcus może z power shota, no obronił to. Nie, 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 no co ty, Kuman, zrobiłeś? Brawo, bramkarz. Gerard, super pan Rashford, Rashford, przelobuj tego niziutkiego bramkarza, no nie trafia w bramkę. Ja mam wrażenie, że im ten Rashford ma lepsze statystyki, tym się gorzej nim gra. Na boisko wchodzi nasz nowy nabytek. Ole piękne wypuszczenie Abili, tutaj nie ma mowy o spalonym, zobaczmy, Frank Ribery. Zestresowałem się. Ale super podanie od Capdevila, dawaj Malen! Malen! Tak jest, wiedziałem, że zmiana Malena na napad to będzie właśnie to, czego potrzebujemy, super. Super podanie Capdevila do Gittensa, Gittens to oczywiście przyjmie. Spróbujmy jeszcze pograć troszeczkę. Dawaj Gittens, Gittens! Malen, Gerard do Abili. No niestety nie udało się wygrać tego spotkania, było to mega męczące i nudne spotkanie, gościu, nie wiem, dziwnie jakoś grał. Mamy remis, chociaż jeden punkcik, tak? Nie przegrywamy. Dobra, zobaczmy, mamy jeszcze kilka paczek. Bo także jeżeli coś ciekawego z tych paczek poleci, to wam to pokażę. Dobra, także tutaj mamy pierwszą paczkę, tutaj mamy drugą paczkę, a w trzeciej paczce mamy walkout. To będzie Martinez. Fajna karta pod przepałkę oczywiście, 87, fajnie. Naprawdę dzisiejszy odcinek pod względem kontentu, pod względem trafiania kart był chyba jednym z lepszych, bo nie przypominam sobie odcinka, w którym trafiłbym tyle niesamowitych kart. Dobra, zagrajmy sobie jeszcze jedno spotkanie. Zobaczmy ekipę rywala numer 3, Romero z Van Dijkiem. Bardzo klasyczna ekipa, jeżeli chodzi na standardy tej gry. Rozwalmy go. No chyba, że wyjdzie w pierwszej minucie przy remisie, no to wtedy go nie rozwalimy. Dobra, także zobaczmy ekipę teraz naprawdę trzeciego rywala. Jest spokojnie, również Rashford z ewolucji, ale jakiś słabszy, ma za mało tempa i strzelania. No muszę przyznać, że nie spodziewałem się takiego podania, mam nadzieję, że Thuram wygrał, no dobrze. <laughs> Ale poleciał tym Rashfordem, to było całkiem zabawne. Marcus Rashford po krótkim słupku, bo w ostatniej chwili zauważyłem, że się przesunął tym bramkarzem. Mocne to było. Dobra, Frank do Rashforda. Militao zrównał go z ziemią, nie ma co się ukrywać. Ribery gra zespołowo i Marcus Rashford popisuje się teraz wykończeniem, piękna sprawa. Oj, bardzo mi przykro, że rywal musiał wyjść, ale przynajmniej jak wygrywałem, nie? No to tyle spoko. Dobra, muszę pozbyć się dużej ilości kart z magazynu duplikatów, więc po prostu zrobię sobie jeszcze na zakończenie paczkę niespodziankę. I także udało mi się na całe szczęście pozbyć mnóstwo kart z magazynu duplikatów i to się tak naprawdę liczyło, a przy okazji zrobiłem sobie fajną paczkę. To będzie paczka w ramach wróżby. Włoch jakiś? Pewnie są jakieś ciekawe karty. Umówmy się, jeżeli coś bym tutaj jeszcze trafił dzisiaj, to byłaby lekka przesada, także zobaczmy, co to będzie. To będzie karta Total Rush, będzie karta kobieca z Anglii. Szanujmy się, to nie może być nic dobrego tak naprawdę. Chociaż dobry overall niech to będzie. Jaki to jest overall? 87, nie najgorzej. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, co ostatnio udało wam się trafić. Widzimy się oczywiście jutro na nagrodach za Division Rivals, może jeszcze ikonę zrobię. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!